Czekajcie, czapka Mikołaja. Bo to, to w tym wszystkim się chodzi. Ja pierdzielę, co za dzień, co za dzień. Czekajcie, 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 czekajcie. Czekajcie, czekajcie. Dobra. Słuchajcie. Dzisiaj jest szóstego grudnia dwa tysiące szesnastego roku. I zaraz wam wytłumaczę, o co chodzi, tylko odpiszę, bo dzisiaj jest fala i poruszyłam prawdopodobnie całą Polskę i cała Polska w tym momencie prawdopodobnie tonie we łzach szczęścia. A zaraz się dowiecie, o co dokładnie chodzi.
Fundacja Radia Zet niesie pomoc tam, gdzie jest naprawdę potrzebna. Poznajcie Sandrę, nastolatkę, która pokonała raka.
Cześć moi mili, witajcie na kanale Niemożliwe, a jednak, gdzie niemożliwe staje się możliwe, a marzenia po prostu się spełniają. I powiem wam szczerze, że dzisiaj do tego odcinka yy, to motto pasuje mi najbardziej i mój cytat, że życie jest filmem, a ty jesteś jego reżyserem, pasuje mi tu po prostu idealnie. Jeśli śledzicie mnie na Facebooku, mój profil tak zwany prywatny, który jest publiczny i wcale nie jest prywatny, ale nie jest moim fanpage'em, tylko jest moim profilem publicznym, czyli po prostu Sandra Sobczyk, to już doskonale wiecie, czemu jestem taka podekscytowana, podjarana i po prostu... no, dokładnie. I dlaczego w ogóle jest ten filmik? Na spokojnie. Pamiętacie, gdy mówiłam, że udzielamy wywiadu? To było Radio Zet. Teraz już wam mówię. Radio Zet... Yy, udzieliłam do Radia Zet wywiadu ze względu na to, że potrzebuję fundusze na swoją protezę. Zresztą jak każdy z was wie, jeśli oglądacie mnie dłużej, to doskonale o tym wiecie, że po prostu funduszy mi jeszcze trochę brakuje, bo sto czternaście tysięcy, no to nikt z nas chyba w kieszeni nie ma. No przynajmniej nie mam ja. No i dzisiaj, szóstego grudnia, w ogóle ucichło ten, ucichł ten wywiad, w ogóle zrobiło się cicho, mama tam wypełniała jakieś tylko papierki do fundacji, nic, nic wielkiego się nie działo. Dzisiaj o godzinie ósmej yy, zadzwonili do mnie z Radia Zet i powiedzieli, dokładnie to pani z Fundacji Radia Zet zadzwoniła, że za chwilę ja z moją mamą wchodzimy na antenę i będziemy na żywo w Radiu Zet. Wiecie, ja o ósmej godzinie, doskonale każdy z was wie, jeśli ktoś mnie zna, to doskonale wiecie, jak ja wyglądam o y, ósmej rano, że ja śpię, ja jestem nieprzytomna, nie wiem w ogóle, co się dzieje i mama mówi: Sandra, wstawaj szybko, za dosłownie trzy sekundy będziesz musiała mówić i będzie się, i będzie się, i będzie cię słuchać cała Polska. Ehm, hmm? Okej. Wszystko okej. Powiedzieli mi, że zebrali fundusze na moje elektroniczne kolano. Tak, dokładnie tak. Teraz wam pokażę, jak to się wszystko działo i jak to wyglądało. I ten filmik wam wszystko wyjaśni.
Radio Zet, Radio Zet spełnia marzenia na dzień dobry bardzo, szóstego grudnia Mikołajki. To jest doskonały dzień, żeby spełnić czyjeś marzenie, wielkie marzenie i żeby się zamienić w Mikołaja.
No dobra, Sylwia, krótko i na temat. Ile wam brakuje do tego kolana elektronicznego?
dziewięćdziesiąt siedem tysięcy.
Strasznie dużo pieniędzy. Wiesz co? Mm, ale, ale chyba będziemy mieć jakieś dobre wiadomości, dlatego że w studiu Radia Z pojawiła się Asia Pietrzyk z Fundacji Radia Z. Asiu, Asiu Sylwia, Sylwia Asia.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Sylwio, Asia Pietrzyk z Fundacji Radia Z. I czy ja mogę poprosić Sandrę do telefonu, bo chciałabym jej przekazać tę wiadomość.
Cze- cześć Sandra.
Cześć Sandra.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Cześć, ile ty masz lat, dziewczyno?
Ja mam siedemnaście.
A chciała, chciałabyś potańczyć?
Słyszałaś, że Radio Z spełnia marzenia?
Słyszałam.
I jest z nami Asia z Fundacji Radia Z, która chce ci coś powiedzieć.
Sandra, ja mam dreszcze i mam nadzieję, że ty też. Mam dla ciebie, no myślę, bardzo dobrą wiadomość. Twój wniosek został rozpatrzony pozytywnie i twoje marzenie właśnie się spełnia.
Dostajesz. Dostajesz to elektroniczne kolano od Radia Z, od Fundacji Radia Z.
Dokładnie tak. Stało się, udało się. szóstego grudnia dwa tysiące szesnastego roku ja, Sandra Sobczyk, oficjalnie mam fundusz zebrany dzięki Fundacji Radia Z na to, aby mieć swoje elektroniczne kolano. Mogę wreszcie wrócić do tańca. Mogę wreszcie w stu procentach normalnie funkcjonować. Rozumiecie, jak ja się czuję? Ja się czuję, jakbym wygrała w totolotka. Zresztą sami po mnie widzicie, jestem po prostu chodzącym wulkanem dzisiaj energii, dobroci, miłości i serca. Potrząsnęłam po prostu, wszyscy moi znajomi piszą, ludzie dzwonią, że płaczą, że się mega cieszą. Po prostu poruszyłam całą Polskę, bo jakby na to nie patrzeć, Radio Z jest znanym radiem i jest na całą Polskę i pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie z Radia Z i fundacji przede wszystkim Radia Z za to, że mi tak pomogliście, że mnie tak wsparliście. Dla mnie to jest coś niesamowitego. Dziękuję Wam, dziękuję, że jesteście, dziękuję, że działacie, dziękuję, że nie tylko mnie pomagacie, ale także innym chorym dzieciom i mam nadzieję, że pomożecie jeszcze setki miliardom innym dzieciom z pomocą słuchaczy i z pomocą ludzi o dobrych sercach i o dobrej woli. Ja w sumie tyle. Jeśli chcecie mm, zobaczyć artykuł na mój temat y, w Radiu Z, to oczywiście link macie na dole. Do y, tej, y, do tego urywku z tego, co zostało mi przekazane, że mam pieniążki, też zostawiam Wam na dole. Dziękuję Wam za oglądanie, dziękuję, że jesteście. Także dziękuję Wam za oglądanie, łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dziękuję bardzo wszystkim za wsparcie, dziękuję wszystkim ludziom, którzy byli ze mną w tej trudnej dla mnie drodze przez te ponad dwa lata. Dziękuję wszystkim, którzy ze mną byli i za wsparcie psychicznie, jak i finansowe, i jak za każde inne.
Dziękuję po prostu, że byliście i mam nadzieję, że zostaniecie ze mną jeszcze bardzo, bardzo długo, bo tak naprawdę to, co dzieje się teraz i to, co Wam pokazuję, to jest tylko ułamek tego, co potrafię i co mogę zdziałać. Także szykujcie się na wielką rewolucję i pozytywne wstrząśnięcie w moim wykonaniu. Mam nadzieję, że mi się to uda, mam nadzieję, że wywrócę Polskę, a może później świat do góry nogami i pokażę, jak niepełnosprawne osoby mogą być wspaniałe i zmienię niektórych ludzi myślenie na osoby niepełnosprawne. Ponieważ to, co potrafimy i to, jak patrzymy na świat, jest naprawdę bardzo, bardzo wyjątkowe. Dziękuję, że jesteście. Uwielbiam Was, kocham Was. Tak w ogóle <laughs> mija mi dwa lata, odkąd jestem na YouTubie. Wczoraj minęło dwa lata, odkąd jestem na YouTubie. W niedzielę powinien pojawić się filmik z Agnieszką, będziemy świętować. Filmiki świąteczne też się pojawią, tylko dajcie mi ochłonąć, bo jak widzicie, ja mam... Oh. No. Dziękuję Wam za oglądanie, kocham Was, uwielbiam Was wszystkich. Dziękuję, że jesteście, mam nadzieję, że będzie Was tu jeszcze więcej i że naprawdę opanujemy pozytywnie świat. Dzięki. Buziaki. Pa, pa. Pozdrawiam Was wszystkich. Stella też Was pozdrawia, nie wiem, czy ją tam widać, ale jest tutaj. A!
We, weź powiedz coś, Tomek, bo myśmy się wzruszyły z Aśką.
Tak naprawdę, proszę Państwa, to największe podziękowania należą się słuchaczom Radia Z, bo to yy, na Was zawsze możemy liczyć i to dzięki Wam możemy pomagać innym.
Słuchajcie, nam, nam też już trochę, trochę łzy pociekły. Dziewczyny, wiecie co, umówmy się tak, że jak już zamontują to elektroniczne kolano, to wpadniecie i potańcujemy trochę razem.
Tak, oczywiście.
Ściskamy Was. Sandra, Sylwia, Asia Pietrzyk, Fundacji Radia Z. Dziękujemy.
Uff.
Dziękujemy, pozdrawiamy.
Dziękujemy, wesołych świąt!
Skąd to zamieszanie, skąd taki ruch dziś za oknem jest? Przecież świat wczoraj jakby spał. Trochę to jak bajka, czyż nie? Nie nabierzesz się, przecież jest.